Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów kanału. Dzisiaj będzie szybkie, króciutkie czytanie. Pomysłodawcą jest pani Sonia. Bardzo serdecznie pani Soniu dziękuję za inspirację. Czytanie myślę takie, które wiele osób zainteresuje, bo będziemy pytać, czy wasz partner bądź partnerka dopuścili się zdrady. I tutaj, kochani, uwaga, uwaga, ponieważ jest to czytanie ogólne. Pamiętajcie o tym, że ono nie z każdym musi rezonować. Tak bywa w przypadku czytań ogólnych. Więc nawet jeżeli tutaj nam się pokaże coś niefajnego, czego wy byście nie chcieli widzieć, to kochani, postarajcie się to przyjąć też z pewną dozą dystansu. Czyli nie lećcie od razu z nożem kuchennym na tego waszego partnera czy partnerkę. Nie czekajcie już po prostu z wałkiem na progu domu, tylko po prostu podejdźcie do tego w miarę możliwości spokojnie. Pamiętajcie o tym, że trzeba tutaj mieć dystans też do tych czytań ogólnych i najpierw po prostu pewne rzeczy sprawdzić, upewnić się, dopiero potem wyciągać daleko idące wnioski. Więc przed tym przestrzegam, kochani. Jeżeli ktoś wie, że ma słabe nerwy i tutaj może sobie różne dziwne rzeczy wyobrażać po tym czytaniu, to po prostu nie słuchajcie tego czytania, kochani. No niestety, ale karty też nie są dla wszystkich. Karty są dla osób zrównoważonych, które po prostu odróżniają rzeczywistość od pewnych naszych też wymysłów, podszeptów umysłu. No i potrafią zachować dystans do tego, co usłyszą. Karty mają być drogowskazem, nie jakimś takim narzędziem pognębienia kogoś czy cokolwiek w tym guście. Także kochani, tak czy siak, jeżeli nawet tutaj wyjdzie coś nieprzyjemnego, pamiętajcie o tym, że w takiej sprawie warto by było porozmawiać z daną osobą, wyjaśnić to w cztery oczy, zanim zaczniecie rzucać oskarżeniami, po prostu się upewnić co do sytuacji. Dobrze, kochani, żeby nie przedłużać paplaniny, każdy jest dorosły i wie, co robi. Także przechodzimy sobie do tego naszego czytanka. Tak jak powiedziałam, czy partner jest mi wierny, czy partnerka jest mi wierna. Tutaj każdy z Was sobie podstawi swojego partnera, tudzież partnerkę. I kochani, cztery opcje do wyboru. Opcja 1, opcja 2, opcja 3 i opcja 4. Tu się nie będziemy silić na wybór jakichś konkretnych przedmiotów, tylko po prostu wybieracie pomiędzy czterema kartami. Zróbcie to intuicyjnie. Mam nadzieję, że ten wybór został dokonany. Te trzy opcje ja sobie tutaj na razie pozwolę sprzątnąć, żeby nam nie przeszkadzały. I będziemy się chwilowo zajmować opcją numer 1. Dobrze, dla osób, które wybrały opcję numer 1, czy ten wasz partner was zdradził, zdradza?
Co my tutaj mamy? Wiecie co, u Was to jest coś takiego, że to może być już taki stały związek, który już jakiś tam czas trwa i u Was się odezwała taka tęsknota za tym, co było. Wiecie, bo to jest ta szóstka kielichów, czyli takie kiedyś mi przynosił kwiaty, kiedyś bardziej zabiegał, kiedyś zapraszał gdzieś tam na wspólne wyjścia, teraz tego nie ma. Więc się odezwała taka czwórka kielichów, takie niezadowolenie, takie zastanawianie się, co w moim życiu nie funkcjonuje tak, jak należy. I już sobie tutaj dopowiadanie jakichś takich swoich ideologii, swoich teorii. Ale mamy tutaj szóstkę buław, to jest bardzo dobra karta, która mówi o tym, że tu z tym partnerem, z tym waszym związkiem jest okej. No wiadomo, no po prostu gdzieś zabrakło takiego polotu, zabrakło w codziennym życiu takich malutkich niespodzianek. Być może właśnie już się nie stara, już nie zabiega, już kwiatów nie przynosi, czy partnerka już na przykład no nie stara się być taką piękną dla was, jak była kiedyś. No ale to nie znaczy, że od razu zdradza i nie kocha, wręcz przeciwnie, kochani. To jest na zasadzie takiej, że tutaj wy, gdzieś was opanowała taka apatia, taki jakiś nie najlepszy nastrój. Może to jest też spowodowane właśnie upływającym czasem i wy się czujecie też nieatrakcyjnie i w związku z tym no macie takie poczucie, że ten partner czy partnerka na pewno gdzieś znajdą sobie kogoś lepszego na boku. Ale to, kochani, jest po prostu taka tęsknota, taki sentyment za tym, co było. A wiadomo, że związek też ewoluuje w czasie, więc to nie może być tak, że cały czas jest tak samo, jak było na początku. Więc tutaj też weźcie to pod uwagę. Ale tu jest wszystko w porządku. Ja tutaj, kochani, w tym zestawie absolutnie zdrady nie widzę. Dobrze, przechodzimy sobie do zestawu numer 2. Kto wybrał opcję drugą? Co my tutaj mamy? Siódemka kielichów, królowa mieczy, dwójka kielichów. Kochani, wiecie co? Wy sobie tutaj bardzo dużo wyobrażacie. Wy w ogóle jesteście typem myślicieli, za dużo myślicie. Ten wasz mózg tutaj nieustannie pracuje i sobie projektuje różne rzeczy. Wy już widzicie tego partnera czy partnerkę w ramionach wszystkich dookoła. No taka troszeczkę powiedziałabym, że ogarnęła was tutaj obsesja myślowa na punkcie tego, że gdzieś partner czy partnerka was zdradza. Wiecie co, to jest taka trochę śmieszna sytuacja, bo wy jesteście osobami naprawdę inteligentnymi na poziomie i dajecie się tutaj tak manewrować, manipulować podszeptom swojego własnego umysłu, że po prostu wychodzą tutaj niezłe chocki klocki. Ja bym nawet powiedziała, że tutaj obwiniacie już być może tego partnera czy partnerkę za wszystko, że na przykład no śniło mi się, że mnie zdradzasz, na pewno tak jest, <laughs> albo coś w ten deseń, kochani, no bo siódemka kielichów to jest właśnie karta snów, takich urojeń, takich naszych wizji, które nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością. A tutaj królowa mieczy, czyli jak coś takiego do was przyjdzie, to wy wolicie po prostu zaufać swojemu umysłowi, uwierzyć w to, aniżeli gdzieś tam z tym partnerem czy partnerką najzwyczajniej w świecie porozmawiać. Tutaj mamy dwójkę kielichów, więc jesteście kochani przez tą osobę.
I nie ma tutaj jakiegoś zagrożenia z zewnątrz, że ktoś przyjdzie i wam tą osobę zabierze. Ja myślę, że w tym związku tak naprawdę największym zagrożeniem dla siebie jesteście wy sami i to, co wam ten umysł podpowiada, bo w ten sposób traktując tą drugą osobę, no jakby automatycznie przyciągacie do siebie to, że ten partner prędzej czy później rzeczywiście gdzieś sobie tam pójdzie na bok i może was zdradzić, z tego względu, że po prostu no nikt nie lubi być, wiecie, oskarżany o coś, czego nie zrobił. I czasami ludzka natura jest taka przewrotna, że skoro on czy ona mnie o to oskarża, no to ja mu pokażę, ja jej pokażę. Teraz rzeczywiście będzie miał o czym gadać, będzie miała na co psioczyć. Także kochani, po co kusić los? Macie naprawdę dobry związek. Ja myślę, że tu jest kwestia waszego większego okazywania uczuć. Zamiast po prostu sobie gdzieś tutaj dopisywać ideologię, coś wymyślać, po prostu wy otwórzcie się bardziej na waszego partnera, postarajcie się bardziej mu te swoje uczucia okazywać, bo tu jest jakiś taki chłód emocjonalny u was, czyli jesteście poblokowani, jesteście zamknięci, a jak przyjdzie co do czego, to partnera tutaj podejrzewacie, czy partnerkę o jakieś zdrady. Więc kochani, no warto by było się po prostu otworzyć tutaj na tą drugą osobę. Opcja numer 3. Co tutaj? No, kochani, tutaj rzeczywiście może tak być, że ten partner czy partnerka był, była, będzie, jest wam niewierny, niewierna. No, karta diabła i karta sprawiedliwości. I jeszcze rycerz kielichów. Rycerz kielichów to jest taka osoba, która idzie za swoimi namiętnościami, taki trochę błędny rycerz, jak ja to mówię. Taki troszeczkę zniewolony przez swoje marzenia, ulegający namiętnościom właśnie, taki zniewolony poprzez swoje chucie, jakieś po prostu takie nagłe pragnienia, ach, bo tutaj zapragnę tego czy tamtego, no i idę za tym ślepo, jak taka troszeczkę, wiecie co, mucha, która wpada w lep. No, karta diabła, no to nie jest nic dobrego, kochani, jeszcze w połączeniu z tą kartą sprawiedliwości, ja myślę, że tu mogło nastąpić właśnie jakieś takie sprzeniewierzenie się swoim zasadom tego waszego partnera czy partnerki, że rzeczywiście no na co dzień normalnie on czy ona takich rzeczy nie robi, ale gdzieś tutaj no raz, dwa, trzy mogło się zdarzyć, że rzeczywiście zrobił czy zrobiła wyłom w tych swoich zasadach, bo to był taki poryw chwili, właśnie poryw namiętności, taki chwilowy poryw po prostu, gdzie no trzeba było dać temu ujście. No, mogło to być tak, że po prostu to był jednorazowy wyskok i zaraz nastąpiła sprawiedliwość, taki obiektywizm i rozum tutaj doszedł do głosu, więc jakby ta osoba się zreflektowała. No niemniej jednak ten diabeł jest tutaj mocno niepokojący, ale pamiętajcie, że zanim coś postanowicie, coś zrobicie, warto tutaj sprawę przedyskutować, wyjaśnić. No niemniej jednak, tak jak mówię, ten rozkład akurat z tych wszystkich, które były do tej pory, no nie wygląda optymistycznie.
Ale kochani, dystans. Dobrze, i rozkład numer 4. Kto wybrał opcję numer 4? Piątka kielichów, dziewiątka kielichów, paź mieczy. Wiecie co, ja tutaj widzę takie coś, jakbyście mieli na przykład młodszego od siebie partnera i partnerkę i tak po prostu, no fajnie, że go macie, czy ją macie, że zdobyliście, ale nie czujecie się pewnie w tym całym układzie, w tej sytuacji. Nie dostrzegacie tutaj jakby swojego potencjału, swoich szans, tylko to, co jest waszym minusem jakby. Czyli na przykład to, że partner jest od was młodszy, wy jesteście starsi, więc gdzieś tam no, cały czas się boicie tego, że on sobie po prostu, czy ona poszuka kogoś innego. Tutaj mamy tego giermka mieczy, więc może to być rzeczywiście osoba jakaś mniej dojrzała, taka troszeczkę kłótliwa, krnąbrna, o zmiennych nastrojach, taka po prostu korzystająca z życia, nie przejmująca się zbytnio jakimiś poważnymi sprawami, tylko taka żyjąca chwilą i wam się to nie podoba. Natomiast no, ja tutaj nie widzę jakiejś zdrady, kochani, to bardziej po prostu chodzi o postawę życiową tego człowieka, tego waszego partnera czy partnerki, że jest to taka osoba właśnie może rozkapryszona, jakaś krnąbrna, nienauczona poszanowania dla jakiejś pracy, dla takich wyższych wartości. Nie jest to raczej osoba, która by tutaj was zdradzała, gdzieś tam jakieś skoki w bok, natomiast widzę tutaj różnicę w pewnym światopoglądzie, czyli właśnie kłótnie mogą tutaj wybuchać. Nie podoba wam się takie, a nie inne podejście do życia, bo to jest taki hedonizm jakby życiowy, takie nieprzejmowanie się problemami, cieszenie się tu i teraz, tym co jest. I oczywiście to też jest fajna postawa, tylko że no nie zawsze się sprawdza, bo jednak życie jest życiem i czasami też przychodzą poważne sprawy do załatwienia. Także wy być może tutaj po prostu no nie macie takiego oparcia w tym partnerze czy partnerce i w związku z tym wy to poczytujecie też jako zdradę swego rodzaju. Albo po prostu no, uznajecie, że skoro tak wam nie po drodze, to ta osoba już sobie kogoś znalazła na boku albo za chwilę sobie znajdzie. Ja myślę, że nie ma tutaj zdrady, ale jest kwestia jakby przewartościowania też swojego życia, swoich poglądów, bo ta piątka kielichów mówi o tym, że jest tu szansa na porozumienie, tylko wy też nie dostrzegacie pewnych możliwości jakby w tym związku. Wy dostrzegacie tylko tą złą stronę tego związku, czyli to, co was dzieli, a nie to, co was łączy. I tu jest kwestia po prostu zmiany waszej postawy, tak myślę. Dobrze, kochani, tak to wyglądało. Omówiliśmy sobie już wszystkie opcje. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego filmu, za obejrzenie. Mam nadzieję, że okazał się pomocny. Oczywiście nadal możecie przesyłać swoje propozycje tematów do czytań. Ja to sobie skrzętnie zapisuję i w odpowiednim czasie na pewno wykorzystam. Jeżeli oczywiście macie takie życzenie, możecie wesprzeć mój kanał, możecie to zrobić przez PayPal bądź bezpośrednio na konto bankowe. Wszelkie Wasze wpłaty, za które jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna, będą przeznaczane na rozwój mojego kanału. Także już wkrótce będzie sporo nowości, sporo, myślę, ciekawych rozwiązań i mam nadzieję, że będzie Wam się to podobało. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia i do usłyszenia.